O! O, czekajcie. Coś tu zaparowało. Lepiej? Lepiej. Cześć, witajcie na perełkach. Miało nie być perełek, ale dzisiaj sponsorem odcinka, w cudzysłowie, sponsorami o odcinka jest dwóch panów, którzy ósma pięćdziesiąt pięć, no matko boska, e, którzy chcieli, chcą albo chcieli kupić zasilacz, także już go przynoszę, dlatego właśnie przygotowałem iPhone'a do lepszych ujęć i będziemy lecieć, tylko tu ogarnąłem. Kurczę, dawno tu nic nie robiłem. Nie wiem, z miesiąc? A z miesiąc to może nie, ale długo. Ale długo, no jakoś tak nie tęsknię. No. Dlaczego długo tutaj mnie nie było? Bo robiłem... Ostrzałka. Bo robiłem frezarkę u siebie w domu. To wam może wrzucę przebitkę. Dlatego też chciałem się troszkę wytłumaczyć. Dlatego, dlaczego tyle czasu mnie zeszło z tym, z tym zasilaczem. Raz wakacja, dwa ta frezarka. Eee, no, także z tych dwóch przyczyn. Zasilacz, który wam pokazuję, jest to zasilacz polskiej firmy Unipan. Model dwa trzy cztery. Jest to, e, jest on głównie przeznaczony do zasilania układów niskonapięciowych, małej mocy. E, można powiedzieć trzy zakresy. No, trzy zakresy. Od zero i pół do piętnastu woltów, od pięciu do dwudziestu woltów i od dziesięciu do czterdziestu woltów. Także trzy zakresy. Maksymalny prąd, jaki możemy puścić na kanał, to jest jeden amper, także nie jest to może zbyt dużo. E, jeszcze Wam zapomniałem powiedzieć, że to są dwa niezależne, stabilizowane źródła napięcia stałego. E, waga około dwunastu kilogramów, także można powiedzieć solidnie, naprawdę solidnie. Zastanawiam się, jak to się rozbiera, żeby zobaczyć do środka. O! Tu ktoś był i coś odkręcił. I zapomniał zakręcić. Pytanie, czy wiecie, czy po prostu zapomniał, czy po prostu coś się tam działo. Wezmę sobie lepszy śrubokręt. One wszystkie takie lepsze, że hej, no ale zobaczymy, co tam tego, co się tam działo. Wiecie, podłączyć do prądu, nawet jakbyśmy podłączyli, by działało, to w sumie o niczym nie świadczy, bo wiecie, no ktoś mógł nawet, kurde, nawet zastosować stary komputerowy od A T. Bo A T X to się trochę inaczej podłącza, ale A T, zasilacze, one banglały, przecież wiem, bo sam robiłem z tego zasilacza i to dość fajnie działało. A jak wiecie, no Albo trzeba postawić na uczciwość, że zaglądałem, sprawdzałem, wszystko działa, albo po prostu powiedzieć wprost, nie, nie sprawdzałem. Ale z tym nie, nie sprawdzałem, no to u nas w tym kraju znaczy, kurde, nie działa i lepiej komuś powiedzieć, nie, nie sprawdzałem, niż sprawdzałem. Dobra. <clears throat> No i co my tu mamy? Jak was może dam tak, to może będzie coś ciekawiej. Co my tu widzimy? Jakiś drucik, no widzicie? Dobrze, że zobaczyłem, bo mogłaby być nie gwóźdź do trumny, tylko drucik do trumny. Tak patrzę na te elementy, ale nie widzę, żeby coś było uszkodzone z tej strony. Druga płytka. Druga płytka tak samo. Czekajcie, się da jakoś łatwo wysunąć? Nie. Myślałem, że się da łatwo wysunąć, ale się nie da. Tutaj fajne diody. Fajne diody, jakiś tam kondensator, nie kondensator. Inne cuda nie widy. O, to chodziło. Pięknie. No i tutaj widzimy to samo co wcześniej, tylko z góry. Tutaj te potencjometry. Tutaj, a, tutaj przełącznik funkcji. Zobaczmy sobie tą płytkę. Czy coś jakiś taki, coś niepokojącego. Stabilizator, stabilizator. Nie, nie widać, żeby było coś niepokojącego. A ta z diodami też ładnie wygląda. Dobra. Dokonamy prób włączenia z dwóch kamer. Jeden będzie, jedna będzie tutaj, a on będzie nagrywał, jakby się miało coś schajcyć, a ja będę tutaj. Czekajcie, dwadzieścia. Dobrze, dobrze, no tutaj to tak. No to co? Na razie wszyscy żyją. O! Tak jest wyłączone. Tak jest włączone. I co myśmy tu uzyskali? Dobra. Rozkminiłem pierwszą rzecz. Teraz jesteśmy od dziesięciu do czterdziestu. Zakres tutaj U dwa. I teraz patrzcie. Tutaj jest skręcony na zero, czyli od dziesięciu. Kręcę sobie tym potencjometrem. Podbijam tak do około dwudziestu pięciu. I pozostałą wartość Tak samo tutaj. Dobra, czyli mamy pierwsze. Zjedziemy sobie do połowy. Dobra, to byśmy mieli. Teraz na przykład zobaczmy sobie od zero przecinek pięć do piętnastu voltów. O, i to prawdopodobnie jest ten potencjometr tylko, bo mamy, jesteśmy na zielonym. Nie wiem tylko tutaj, czy musimy to przełączyć, czy nie. Chociaż to jest drugi typ zasilania, czyli U dwa. Zaraz zobaczymy zresztą. To coś nam wpływa? Nic. A to nam wpływa? Wpływa. I faktycznie jesteśmy, jesteśmy w stanie uzyskać bardzo małe napięcie. A piętnaście będzie tutaj. O, tak. Czyli to też by się zgadzało. Tididin. Fajnie. Tylko teraz mnie zastanawia, jak sobie to damy do góry. Dobra, i jesteśmy na U dwa. To tutaj od pięciu do dwudziestu wszystko działało, tak? Że tam jeszcze, to nie jest jeszcze do oporu, ale napisa-, dali wykrzykniki, więc nie kombinujmy. I zjedźmy do pięciu. Zjechane, zjechane. Dobra. To jest prąd, wiadomo, zero. Drugi prąd, znaczy tu jest pierwszy akurat i drugi, źle, źle powiedziałem, no ale wiecie, o co chodzi. No i zobaczmy U jeden. U jeden powinniśmy mieć od pięciu do dwudziestu. O, pięć i dwadzieścia. Czyli to działa. Także to strasznie cieszy. Oczywiście to jest bez obciążenia, tak. Jak tam, jak tam? Wszystko dobrze? Wszystko dobrze. O, zobaczmy, co my tu mamy. Pierwsze, pierwsze. No i tutaj nam pokazuje tak koło dwunastu i faktycznie jest. Zjedziemy sobie na dziesięć voltów. Jest, jest. Najmniejszy zakres mamy pięć voltów. A, patrzcie, no to naprawdę w granicach błędu. Także jest super, a maksymalny tutaj mamy dwadzieścia. Znaczy, aha, maksymalny, dobra, nie maksymalny, tylko wiecie, no. Ja kręcę jako maksymalny.
Zobaczymy, żeby wskazówka była idealnie, prawie idealnie. O, teraz jest prawie idealnie, nie wiem, czy to będzie widać, widoczne. No, też już nie przesadzajmy, po prostu nie przesadzajmy. Także to byśmy mieli pierwszy kanał, a jak do masy? Na masie jest troszkę mniej, bo tutaj jest, widzicie, plus minus, to jest selektywne. Dobra, teraz się przełączmy na drugi kanał. Ok. Co mamy na drugim kanale? A, dobra, teraz już wiem. Ten przełącznik odpowiada nam tylko za wskazania na e, amperomierzu i woltomierzu, a tak naprawdę cały czas i tak jest napięcie podawane przez, e, przez zasilacz. Także myślę, że to troszkę inaczej wygląda. Czekajcie, jedźmy w dół. O, to jest minimalnie niższe, tam było cztery przecinek dziewięć dziewięć coś tam, a tu jest cztery. No to tyle, co naprawdę nic. Dobra, jest to troszkę harpagańsko, ale no nic, naprawdę nic nie znalazłem równie mądrego albo głupiego, jak to woli. Wentylator wydobany z karty graficznej. Coś wy tam widzicie? No nie, no nie ma źle. Coś tam widzicie? Mm, U jeden. Nie, nie wiem tylko, czy on się nawet kręci na pięć woltów, czy na dwanaście. Hmm? O! Wentylator zaraz odleci. Dobra, ale zanim... O, później potestujemy, na jakie napięcie się ten znajdziemy. Zobaczymy, jaki tu jest prąd. Mm. O, jaki słabizna, matko boska. zero dwadzieścia, nawet nie ma zero dwadzieścia pięć ampera. A jak go trochę przeblokujemy. Wiem, wiem, tak nie róbcie, no ale wiadomo, o co chodzi. Pół ampera jestem w stanie uzyskać <laughs> wentylatorem. A jakbyśmy mu troszkę zmniejszyli napięcie i tu go zblokli, wstanie bardziej. Nie. To zwiększymy mu napięcie. Bo wiecie, tu mam podgląd, zresztą na pewno wiecie, o co chodzi, ale tu mam podgląd na napięcie. Nie wyłączaj się, nie rób wstydu. A to mam podgląd na prąd, także damy mu dziesięć voltów. O, jest dziesięć. No.
Wiem, wiem. O, wyłączyło? Czy tu mi się ruszyło? Tu się ruszyło. No to dobra, no zero przecinek siedemdziesiąt pięć ampera, no ale jest to jest. Możemy jeszcze powtórzyć to samo z drugiej strony. A bo tu jesteśmy na napięciu, na prądzie. O, teraz jesteśmy na prądzie. Byliśmy na napięciu. A. Ciekawe, ile wytrzyma taki wentylatorek. O, trzynaście woltów. A jak z prądem? Tylko musimy go przytrzymać. A, wybija. O. Uhuhu, głupie zabawy, wiem, wiem. No powiem wam, bestia. Patrzcie, co tu się dzieje. Prawie zero przecinek osiem ampera. A, przekroczyliśmy ten. Dobra. O, chyba już, chyba już usmażony. No dobra. Usmażony wentylator. E, no ale summa summarum co? Troszkę się pobawiliśmy. Troszkę potestowaliśmy. Jak widać, zasilacz działa. Także cóż, odcinek z perełek jak najbardziej mi się podobał. Nie wiem, czy się wam będzie podobał, czy wam się nie będzie podobał. Zasilacz działa. Strasznie się cieszę, że, się, że go rozebrałem i wyciągłem, wyciągnąłem to dziadostwo, bo to mogłoby być. To podejrzewam, że to jak ktoś wyrzucał, sprzątał, to może z czegoś się zapodziało taka, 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 nie wiem, kawałek takiej, Nawet nie wiem czego, kawałek drucika. O. Mógł być naprawdę gwóźdź do trumny, a tak to zasilacz działa. Jest wszystko dobrze, wszystko fajnie. Teraz pozostaje mi się tylko dogadać z jednym panem, z jednym z panów i, i lecimy dalej. Także cóż, takie perełki to ja rozumiem, nie wiem jak tam z wyświetleniami, ale akurat na dzień dzisiejszy to schodzi na drugi plan, gdyż, bo ponieważ, no tak, o sorry, tak jak mówiłem na początek, ktoś inny jest sponsorem tego odcinka. Odcinek nagrywany celowo. Mm. No i co? Tyle. Ja idę montować, chociaż jeszcze bym się chętnie pobawił czymś. Zobaczymy jeszcze. Fajna zabawka, taki zasilacz. I, i tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Czołem.